W tym filmie opowiem Ci o fascynującej historii Hiszpanii, od pierwszych mieszkańców Półwyspu Iberyjskiego, aż po wyzwania współczesności. Wyjaśnię, jak różne ludy i kultury przez tysiąclecia kształtowały ten kraj oraz które ważne wydarzenia miały wpływ na rozwój Hiszpanii. Tysiące lat temu ludzie mieszkali w jaskiniach na Półwyspie Iberyjskim. Polowali na zwierzęta i zbierali rośliny, by przeżyć. Malowidła naskalne, takie jak te w Altamirze, przedstawiają zwierzęta i sceny z ich codziennego życia. Ci pierwsi mieszkańcy byli pierwszymi, którzy ukształtowali tę ziemię. Około trzy tysiące lat temu do Hiszpanii przybyli Celtowie i Iberowie. Celtowie mieszkali na północy i byli zręcznymi metalurgami. Iberowie na południu i wschodzie mieli własne języki i budowali małe miasta. Oba ludy handlowały ze sobą i z innymi kulturami. Około tysięcznego roku przed naszą erą na wybrzeża Hiszpanii przybyli Fenicjanie, lud handlowy. Założyli miasta takie jak Kadyks i wymieniali towary, na przykład metale i tkaniny. Później Kartagińczycy, potężny lud z Afryki Północnej, przejęli kontrolę nad częścią Hiszpanii. Wykorzystywali tę ziemię w wojnach przeciwko Rzymowi. Od dwieście osiemnastego roku przed naszą erą Rzymianie zdobywali Półwysep Iberyjski. Budowali drogi, akwedukty i miasta, na przykład Tarragonę. Wprowadzili swój język, prawo i chrześcijaństwo. Po prawie sześciuset latach Hiszpania stała się trwałą częścią Imperium Rzymskiego. W piątym wieku N E Imperium Rzymskie się rozpadło. Przez Hiszpanię przemieszczały się barbarzyńskie plemiona, takie jak Wandalowie i Swebowie. Zostawili po sobie chaos i zniszczyli wiele rzymskich miast. Ten okres był pełen niepokojów i wojen.
Po Rzymianach przyszli Wizygoci, lud germański. Założyli królestwo obejmujące niemal całą Hiszpanię. Wizygoci zostali chrześcijanami i wprowadzili nowe prawa. Ich panowanie trwało do wczesnego ósmego wieku. W siedemset jedenastym roku muzułmanie z Afryki Północnej podbili Hiszpanię. Nazwali ten kraj Al-Andalus i uczynili Kordobę stolicą. Muzułmanie wprowadzili nowe techniki w rolnictwie i nauce. Wiele miast rozkwitło pod ich rządami. W X wieku Al-Andalus stało się potężnym kalifatem. Kordoba była jednym z największych i najbogatszych miast świata. Znajdowały się tam wspaniałe meczety, biblioteki i szkoły. Jednak później wewnętrzne walki osłabiły kalifat. Na północy Hiszpanii powstały małe chrześcijańskie królestwa, takie jak Leon i Kastylię. Walczyły one z muzułmanami, by odzyskać swoją ziemię. Ta długa walka nazywana była rekonkwistą. Chrześcijanie stopniowo stawali się silniejsi. W jedenastym wieku wzrosła siła Kastylii. Król Alfons szósty w tysiąc osiemdziesiątym piątym roku zdobył Toledo od muzułmanów. Kastylia stała się najważniejszym chrześcijańskim królestwem. Zjednoczyła pod swoją władzą wiele ziem. W dwunastym wieku do Hiszpanii przybyły nowe muzułmańskie grupy, Almorawidzi i Almohadowie. Chcieli wzmocnić Al-Andalus i wypchnąć chrześcijan. Na pewien czas odnieśli sukces, ale królestwa chrześcijańskie się broniły. Walki trwały dalej.
W tysiąc dwieście dwunastym roku chrześcijańskie królestwa pokonały Almohadów w bitwie pod Las Navas de Tolosa. To zwycięstwo było przełomem w rekonkwiście. Muzułmanie stracili dużo władzy w Hiszpanii. Chrześcijanie zdobywali coraz więcej ziemi. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym roku Izabela z Kastylii poślubiła Ferdynanda z Aragonii. Ich ślub zjednoczył dwa najsilniejsze królestwa Hiszpanii. Razem uczynili Hiszpanię silniejszą i bardziej jednolitą. Wprowadzili także inkwizycję, by kontrolować wiarę. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Izabela i Ferdynand zdobyli Grenadę, ostatnie muzułmańskie królestwo. Tym samym zakończyli panowanie muzułmanów w Hiszpanii. Wielu muzułmanów i Żydów musiało opuścić kraj lub się nawrócić. Hiszpania była niemal całkowicie chrześcijańska. W tym samym roku, tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim, Hiszpania sfinansowała podróż Krzysztofa Kolumba. Odkrył on Amerykę, co bardzo wzbogaciło Hiszpanię. Z Nowego Świata napływało złoto i srebro. Kraj stał się światową potęgą. W szesnastym wieku Hiszpania przeżywała Złoty Wiek. Pod rządami króla Filipa drugiego była najsilniejszym krajem w Europie. Miała kolonie w Ameryce, Azji i Afryce. Kultura i literatura również rozkwitały. W siedemnastym wieku potęga Hiszpanii zaczęła słabnąć. Wojny, takie jak wojna trzydziestoletnia, kosztowały dużo pieniędzy. Kolonie trudniej było kontrolować. Hiszpania straciła wpływy w Europie.
W tysiąc siedemsetnym roku na tron hiszpański wstąpiła dynastia Bourbonów. Król Filip piąty wprowadził reformy, by unowocześnić Hiszpanię. Skoncentrował władzę i poprawił administrację. Mimo to Hiszpania pozostała słabsza niż inne kraje. W tysiąc osiemset ósmym roku Napoleon zajął Hiszpanię i ustanowił króla swojego brata. Wielu Hiszpanów walczyło w krwawej wojnie. Ta wojna o niepodległość trwała do tysiąc osiemset czternastego roku. Hiszpania odzyskała wolność, ale była osłabiona. W dziewiętnastym wieku Hiszpania straciła prawie wszystkie kolonie. Kraje takie jak Meksyk i Argentyna uzyskały niepodległość. Tylko Kuba i Filipiny pozostały pod panowaniem Hiszpanii do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Hiszpania przestała być światową potęgą. Po klęsce Napoleona monarchia została przywrócona. Jednak było wiele konfliktów między liberałami a konserwatystami. Hiszpania miała kilka konstytucji i powstań. Polityka pozostawała niestabilna. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Hiszpania przegrała wojnę z U S A. Kuba i Filipiny uzyskały niepodległość lub przeszły pod kontrolę U S A. Był to wielki cios dla dumy Hiszpanii. Kraj musiał się na nowo odnaleźć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zniesiono monarchię, a Hiszpania stała się republiką. Nowy rząd wprowadził reformy, na przykład prawo wyborcze dla kobiet. Jednak narastały spory między lewicą a prawicą. Napięcia szybko rosły.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku rozpoczęła się hiszpańska wojna domowa między republikanami a nacjonalistami. Generałem nacjonalistów był Francisco Franco. Wojna była brutalna i trwała do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Franco zwyciężył i został dyktatorem. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku Franco rządził Hiszpanią twardą ręką. Nie było wolnych wyborów, a przeciwnicy byli prześladowani. Hiszpania była izolowana i gospodarczo słaba. Wiele osób żyło w biedzie. Po śmierci Franco w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku królem został Juan Carlos pierwszy, doprowadził Hiszpanię do demokracji. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku kraj otrzymał nową konstytucję, odbywały się wolne wybory, a Hiszpania otworzyła się na świat. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Hiszpania dołączyła do Unii Europejskiej. Przyniosło to rozwój gospodarczy i modernizację. Miasta takie jak Madryt i Barcelona stały się znane na całym świecie. Hiszpania stała się ważną częścią Europy. W dwa tysiące ósmym roku Hiszpanię dotknął poważny kryzys gospodarczy. Wiele osób, zwłaszcza młodych, straciło pracę. Rząd musiał oszczędzać, co wywołało protesty. Kraj powoli się odbudowywał. W latach dwa tysiące dziesiątym wielu Katalończyków chciało niepodległości od Hiszpanii. W dwa tysiące siedemnastym roku odbyło się kontrowersyjne referendum w Katalonii. Rząd hiszpański zatrzymał je siłą. Konflikt do dziś nie został rozwiązany.
Dziś Hiszpania jest nowoczesną demokracją z żywą kulturą. Turystyka, piłka nożna i festiwale, takie jak Tomatina, są znane na całym świecie. Kraj stoi przed wyzwaniami, takimi jak zmiany klimatu i napięcia polityczne. Mimo to Hiszpania pozostaje ważną częścią Europy.